Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Otrzymałem około 4 lub 5 lat temu poniższy tekst od pani Doroty Oleksy z pozwoleniem na opublikowanie go na moim kanale na YouTube. Uważam, iż jest to najlepszy tekst, jaki miałem zaszczyt przeczytać. Proces zrywania paktów i umów. Najczystsze prastare źródło światła i miłości, z którego pochodzi moja dusza, jest jedyną obecnością w moim życiu, teraz i na zawsze. Z mocy mojej suwerennej wolnej woli danej mi od źródła światła i miłości jedynego dawcy życia, proszę o uwolnienie mnie spod władzy zła, kłamstwa, ciemności, manipulacji i iluzji. Z mocy najczystszego prastarego źródła światła i miłości i poprzez źródło. Ja, imię i nazwisko oraz wszystkie imiona, jakie kiedykolwiek i gdziekolwiek nosiłem od początku swego istnienia. Z mocy mojej suwerennej wolnej woli postanawiam, że wypowiadam i zrywam natychmiast w czasie zero wszystkie umowy, pakty i przysięgi, które kiedykolwiek i gdziekolwiek zawarłem z własnej woli i pod przymusem, świadomie i nieświadomie oraz wszystkie, które sam na siebie nałożyłem. Przywołuję tu i teraz wszystkie cyrografy, umowy, pakty, kopie, kopie kopii, kopie kontrahenta, lustrzane odbicia, przysięgi, dane słowa, klauzule, aneksy. Przywołuję tu i teraz wszystkie te zobowiązania, które były podjęte przez mój ród. Zarówno przez moich przodków oraz wszystkie inne formy zobowiązań, które celowo zostały ukryte i zmanipulowane. Oraz te zobowiązania karmy rodowej, które sam na siebie nałożyłem we wszystkich liniach czasowych, przestrzeniach, inkarnacjach. Wszystko to mocą mojej suwerennej wolnej woli wypowiadam, unieważniam i dezaktywuję. Żądam zwrotu i spalam to wszystko wiecznym płomieniem. We wszystkich rzeczywistościach, gęstościach, poziomach, sferach. Dokonało się. Z mocy mojej suwerennej wolnej woli, z mocy prastarego źródła światła i miłości żądam tu i teraz w czasie zero, wymontowania, dezaktywacji wszystkich chipów, implantów, nakładek, okablowań, programów, kodów, znaków, filtrów rzeczywistości, które kiedykolwiek i gdziekolwiek zostały w jakimkolwiek moim ciele lub cząstce duszy zamontowane, jak również wszystkie inne instalacje, o których nie wiem.
Wszystko to mocą mojej wolnej woli jest unicestwione i przekazane do źródła, a wszelkie szkody i ubytki w moich ciałach natychmiast naprawione, uleczone i zregenerowane do stanu, w jakim stworzyło je źródło. Dokonało się. Z mocy mojej suwerennej, wolnej woli proszę najczystsze źródło światła i miłości, jedynego dawcę życia o wyzwolenie mnie ze wszystkich demonicznych sideł i pokus, o wyzwolenie z mocy zła, nałogów, chorób, czarnej magii, negatywnych myśli, skłonności do złego, ubóstwa i niedostatku finansowego. Ze wszystkiego, co mnie spowalnia, ogranicza i kontroluje, co dla mnie jest szkodliwe i niebezpieczne. Jako doskonałość źródła, światła i miłości, Ojca mojej duszy. Mocą mojej wolnej woli, z mocy źródła i poprzez źródło łamię i wypowiadam, celowo i świadomie wszelkie pieczęcie, kody, śluby i zobowiązania wiążące mnie kiedykolwiek i gdziekolwiek z jakimikolwiek religiami i egregorami fałszywych bóstw. Proszę Ojca mojej duszy o zdjęcie i uwolnienie mnie z wszelkich ślubów i pieczęci, sakramentów Kościoła katolickiego. Ze wszystkich klątw, anatem, przyrzeczeń i ślubów złożonych egregorom świętych wszelkich fałszywych wyznań. Niech najczystsza prawda zastąpi wszelkie fałszywe konstrukcje w całej mojej boskiej istocie. Wszystko to, o co proszę, dokonało się tu i teraz w czasie zero, mocą mojej wolnej woli i błogosławieństwem źródła. Jako doskonałość źródła, na mocy mojej wolnej woli, żądam tu i teraz w czasie zero, co następuje. Zwrotu całej pobranej ode mnie energii życiowej we wszystkich inkarnacjach, liniach czasowych i wymiarach. Cała ta energia w czasie zero, oczyszczona i rozświetlona w świetle źródła, powróciła do mnie. Naprawiła, uzdrowiła i zregenerowała wszystkie części mojej duszy i wszystkie części mojego ciała. Zwrotu całej mojej mocy wszystkich darów, talentów, jakie otrzymałem od źródła życia tu i teraz w czasie zero. Tu i teraz w czasie zero żądam całkowitego przywrócenia pamięci i świadomości, kim jestem. Tu i teraz w czasie zero żądam uwolnienia i zwrotu wszystkich cząstek mojej duszy, nawet w formie przerobionej, oraz całej mojej esencji. Niech wszystkie moje cząsteczki po oczyszczeniu w źródle, w czasie zero powrócą do rdzenia mojej duszy. Dokonało się.
Jako doskonałość źródła, z mocy mojej wolnej woli, zakazuję dostępu do mnie wszelkim istotom demonicznym, samym demonom i wszystkim, którzy świadomie lub nieświadomie z własnej woli lub pod przymusem służą i pracują dla sił ciemności. Zakazuję używania wobec mnie wszelkich wrogich technologii zagrażających mojemu zdrowiu oraz życiu. Zakazuję wszelkiej kontroli, inwigilacji, podsłuchu, obserwacji mojej osoby oraz wpływaniu i prób manipulacji moimi myślami i wolną wolą oraz ingerencji w moje sny i manipulacji nimi. Z mocy mojej wolnej woli jako suwerennej duszy doskonałości źródła proszę o wybaczenie wszystkich, którym kiedykolwiek i gdziekolwiek, świadomie i nieświadomie wyrządziłem krzywdę. Ja wybaczam z całego serca wszystkim, którzy kiedykolwiek i gdziekolwiek, świadomie lub nieświadomie wyrządzili mi krzywdę. Od tej chwili jestem wolny, zdrowy i bezpieczny, żyję w najwyższych wibracjach światła i miłości w synchronizacji z najwyższym prastarym źródłem światła i miłości i Matką Ziemią, Gają. Dokonało się. Opracowała Dorota Oleksy. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentowanego materiału. Z miłością i światłem.